Naszym gościem Maciej Kawulski. Witaj, Maciek.
Dzień dobry.
Maciek zadowolony po gali KSW kolejnej 14?
Bardzo, jeszcze nigdy nie było tak, żebym nie był zadowolony, po tej też jestem zadowolony. No świetne walki przede wszystkim. Przed chwilą podszedł do mnie Jura z Andrzejem, powiedzieli, że ze sportowego punktu widzenia według nich to najlepsza gala w historii polskiego MMA. Ja tego tak jeszcze nie przemyślałem, no bo miałem dosyć dużo stresów i nie każdą walkę obejrzałem tak uważnie, jakbym chciał, ale wierzę, że jeżeli oni tak powiedzieli, to tak jest, także jestem tym bardziej szczęśliwy. Z punktu widzenia jakby organizacji eventu wszystko wyszło, także jestem zadowolony.
Był stres na walce Janka Błachowicza, czy nie? Od początku do końca wierzyłeś w niego, wiedziałeś, że wygra.
Ja, jeśli chodzi o Janka, byłem spokojny. Byłem przekonany, że jednak <clears throat> Daniel Tabera jest zawodnikiem, który chyli się ku końcowi, a Janek jest zawodnikiem, który dopiero wyrasta. Natomiast często w takich pojedynkach właśnie to wyrównuje i mogłoby się zdarzyć różnie, natomiast jakoś, nie wiem, podświadomie czułem, że będzie dobrze. Natomiast jasne, no, denerwuję się na walkach wszystkich zawodników KSW Team i zawodników, którzy są jakoś z nami związani, czy też dla nas się biją. No szczęście w nieszczęściu, poza oczywiście pojedynkiem bratobójczym KSW versus KSW, gdzie ktoś musiał przegrać, we wszystkich innych walkach zawodnicy KSW wygrali, także dla mnie bomba, no.
A powiedz, Dowda Kułak, Dowda przegrał i co teraz z nim, jeżeli chodzi o Federację KSW?
No widzisz, znów pytasz o to samo.
No bo jesteśmy po gali, no. Teraz już chyba wiemy więcej.
No tak, no
Powiedziałeś, że nikt się nie może czuć bezpiecznie w Federacji KSW, jeżeli odnosi porażki. No to już jest któraś tam z kolei Daniela.
nie powiedziałem tak. Powiedziałem tylko, że MMA we wszystkich sportach walki, a szczególnie we wszystkich sportach, a szczególnie sportach walki, każda walka o czymś tam decyduje, tak? I może zadecydować o upadku bądź początku czyjejś tam kariery. Nie chcę się wypowiadać o Janku, o Danielu Dowdzie, dlatego że stoczył świetną walkę. To była walka, w której decydowały punkty, a więc stosunkowo mało. I na pewno żadnej deklaracji tutaj nie złożę. Musimy porozmawiać z Danielem w ogóle, jak on sobie wyobraża dalej swoją przyszłość. Myślę, że Daniel ma jeden problem. Nie potrafi do końca zbudować własnej kondycji na to, żeby wytrzymać pojedynki. Ma bardzo dobre początki i stosunkowo słabe rozwinięcie, jak u Beethovena podobno.
A powiedz, jeżeli chodzi o Krzyśka Kułaka, co teraz w stosunku do niego i czy tak przy okazji na koniec powiedz, czy myślicie o rewanżu, bo ta walka była dość wyrównana, tak jak powiedziałeś.
Na razie nie myślimy o niczym, jedno jest pewne. Następna walka Krzysztofa Kułaka będzie w obronie pasa, a więc nie wydaje mi się, aby ona była z Danielem Dowdą. Natomiast kto będzie jego przeciwnikiem, tego jeszcze my nie wiemy, także myślę, że nie jestem w stanie się jakoś tam precyzyjnie odpowiedzieć.
Pudzian Butterbean, zadowolony z wyniku, zadowolony z przebiegu walki. Tak myślałeś, że to się potoczy?
Prawdę mówiąc, stawiałem tak 60-40, natomiast jestem zadowolony, jasne, no to jest dobra platforma do tego, żeby z Mariuszem dalej rozmawiać, proponować mu kolejne walki, wypełniać kolejne wspaniałe hale. Mariusz pokazał i moim zdaniem, i chciałem powiedzieć to odpowiedzialnie, w moim rozumieniu to jest czwarta walka Mariusza. W tej walce, gdzieś tak w trakcie, w połowie Mariusz stał się prawdziwym zawodnikiem MMA, dzisiaj może tak się nazywać.
A powiedz, Najman Saleta, zaskoczył cię pojedynek, Najman na początku zaatakował i później wygrywa Saleta. Oceń całą walkę, oceń postawę obu zawodników.
Zaskoczył, nie zaskoczył. Zaskoczył dlatego, że mogłoby się to potoczyć zupełnie inaczej, gdyby przewidywać bukmacherkę i jakby, no, może nie background, a możliwości zawodników, jednak większość ludzi stawiało na Saletę. Natomiast ja mówiłem, że jeżeli Marcin będzie boksował i chciał w sportowy sposób rozegrać ten pojedynek, to szanse ma niewielkie. Traktuję Przemka jako lepszego boksera, natomiast jeżeli pójdzie w bójkę, to wiele może się wydarzyć i tak się stało. Marcin bardzo dobrze zaczął na początku, właściwie po jednym ciosie wywrócił Przemka, zrobił dosiad. No tyle tylko, że zabrakło końca. No, jak się jest w dosiadzie, to trzeba wiedzieć, co dalej. Marcinowi zabrakło tej wiedzy i doświadczenia. Sytuacja się obróciła. Przemek też nie bardzo, szczerze powiedziawszy, wiedział, co zrobić. To duszenie było... Znaczy, wiele
Inne niż w MMA.
lat trenowałem parter, nie znam takiego duszenia. W każdym razie nie wyobrażam sobie, żeby z takiego duszenia ktoś klepał. Natomiast no, widocznie było na tyle mocne, że no, potrafiło zakończyć walkę, także jest okej, no fajnie, dobra walka. Fajnie, że nie zakończyła się szybciej, fajnie, że dała chwilę oddechu, fajnie, że ta sytuacja chociaż dwa razy się obróciła w różną stronę, no bo to zagwarantowało wszystkim doskonałe show.
A powiedz, co dalej z Marcinem Najmanem po tym pojedynku, KSW i jakieś kroki w stosunku do niego?
Myślę, że dla Marcina Najmana miejsca w dużych galach KSW już nie ma. Upatruję dla niego być może w przyszłości miejsce na Fight Clubie, jeśli będzie nadal ciężko trenował i rozwijał się w kierunku MMA. Natomiast to pytanie trzeba zadać najpierw Marcinowi, ponieważ tak jak powiedział Przemek, Marcin zapowiedział koniec swojej kariery, także jeżeli będzie chciał się dalej bić, możemy myśleć, ale już na pewno nie o dużych galach.
A powiedz właśnie, KSW Fight Club, co to takiego, czego kibice mogą się spodziewać i walki w oktagonie? Czy to jest taki przedwstęp do tego, że tutaj na dużych galach też zobaczymy klatkę, czy to tylko i wyłącznie na FC?
Nie, nie, nie. Nie. Ring jest w moim i Martina rozumieniu lepszą platformą widokową, szczególnie na halach polskich, które są głównie budowane pod siatkówkę i koszykówkę i niestety większość ludzi ogląda to z dołu. Ja byłem na UFC, byłem na paru walkach w klatce w Stanach Zjednoczonych i na świecie i wiem, że No, jeżeli nie ma dobrych ekranów, to tak naprawdę walki nie widać. Gala KSW Fight Club, znaczy jakby zacznijmy od tego, że wydaje mi się, że lepiej walk MMA toczy się w klatce, no bo klatka jest jakby kolejnym narzędziem, można ją wykorzystywać, no w ogóle jest lepiej. Natomiast z punktu widzenia widokowego jest dużo gorsza, tak? Fight Club, gala organizowana na 200 osób, ekskluzywne stoliki, to jest miejsce do tego, żeby bić się w klatce. W moim rozumieniu tam będziemy promować klatkę i prawdziwe, trochę undergroundowe, ale nie tylko pojedynki MMA, takie, które z jakiegoś względu nie pasują do dużych gal. Na dużych galach pojedynki MMA będą rozgrywały się w ringu i nie mamy zamiaru tego zmieniać.
Ale zawodnicy walczący na Fight Clubie mają czuć się jako zawodnicy drugiej kategorii, bo mówisz, że tacy, no bo to są zawodnicy, no tak można wysnuć z twoich słów.
Nie, to przepraszam, to nie chciałem tego tak ująć. Bardziej chodzi mi o to, że nie o zawodników, a o zestawienia, tak? Pewne zestawienia z punktu widzenia rankingowego, stricte sportowego, czy jakiegoś tam innego nie pasują do dużych gal, natomiast zawsze jest miejsce na Fight Clubie, żeby je rozegrać i to jest dla nas świetna platforma. A dowodem na to, że to nie jest gala dla gorszych zawodników, jest chociażby to, że w main evencie na najbliższej gali będzie się bił Antek Chmielewski z Gregiem Babenem, bardzo, bardzo dobrym zawodnikiem francuskim, który akurat idealnie pasuje na dużą galę, także ten main event wiele wyjaśnia i parę innych walk pokazuje. To tam się biją głównie zawodnicy, którzy się bili na KSW, na przykład z jakiegoś powodu w tym momencie nie biją się, ponieważ, nie wiem, nie rozgrywany jest turniej w danej kategorii, czy nie mamy dla nich jakichś ciekawych ekstra fightów, a tam jest miejsce, żeby to rozegrać. Myślę, że to będzie gratka dla prawdziwych fanów MMA, no i dla ludzi, którzy chcą się tego MMA uczyć. Będzie to gratka dla wszystkich, którzy lubią prawdziwe emocje. Zapraszam, 9 października, można oglądać to w Ipla TV, no i na żywo oczywiście, aczkolwiek miejsc wiele nie jest, także trzeba się śpieszyć.
A Maciek, powiedz, ile takich gal Fight Clubu macie zamiar robić w ciągu roku i powiedz ile, no bo tak, teraz widzimy się pewnie w lutym na dużej gali KSW, bo tak zapowiedział chyba Paweł Wójcik, a tych Fight Clubów ile będzie w roku?
No nie wiadomo, czy w lutym, natomiast na pewno pierwsze miesiące nowego roku to jest gala 15. Jesteśmy w trakcie rozmów i ze stacją Polsat, i z Halą Torwar, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ile będzie Fight Clubów, tego nie wiem. Muszę też jakby zobaczyć, jak to pójdzie. Badamy rynek, przyglądamy się temu, staramy się zostawiać ślady w różnych sektorach rynku, takie ślady MMA, zobaczymy, jakim piętnem odbije się ten krok i ten ślad. Jeżeli to zaskoczy, jeżeli ludzie będą chcieli dalej przychodzić na takie pojedynki, tacy ludzie, no to oczywiście, że jak będzie popyt, będzie podaż. Natomiast no, nie odpowiem Ci teraz, ile będzie w roku. Planowo chcielibyśmy, żeby Fight Cluby rozgrywały się docelowo co 2 miesiące, ale na pewno będziemy jakiś czas rozpędzać tą machinę, żeby po jakimś czasie tak właśnie to wyglądało.
Czujesz poczucie winy?
W wielu kwestiach tak, ale nie wiem, o co pytasz.
Chodzi mi o Tomka Drwala, bo chyba po obejrzeniu tego wywiadu dość soczystego, no niezbyt mu się tam powiodło na kolejnej gali UFC i wielu kibiców teraz mówi, no stawia znak zapytania koło Tomka Drwala i ogólnie jego przyszłości w tej federacji.
Ja stawiam znak zapytania przy Tomku Drwalu i jego w ogóle światowej karierze już od dawna, także nie widzę nic dziwnego. Natomiast dlaczego mam się czuć winny? Dlatego, że przegrał walkę z średniej klasy zawodnikiem na gali Fight Night, która nawet nie jest dużą galą UFC, a dodatkowo jeszcze na tej gali Fight Night, która nie jest dużą galą UFC, bił się w undercarcie, czyli nawet nie było go w telewizji i to miało symbolizować tą wielką karierę. Przegrał tą walkę. Nie sądzę, że poza tym dodatkowo jeszcze przegrał w bardzo nieciekawy sposób. Nie sądzę, żeby Dana White miał dla niego jakieś dalsze intratne propozycje. Myślę, że nadal będzie musiał, siedząc w saunie, jak ktoś zobaczy jego kalafiory, odpowiadać, że tak, on jest tym zawodnikiem, który bije się w tej formule co Mariusz Pudzianowski. Czego oczywiście mu nie życzę, no ale prawdopodobnie czeka go taka przyszłość. Nie mam nic do Tomka. I chcę zakończyć ten temat, to nie jest żaden rozległy diss. Po prostu zachował się nieładnie, odpowiedzieliśmy na to. No cóż, jeżeli Tomek chciałby ze mną wystąpić na pięści, na pewno szans bym nie miał, natomiast jeśli wojuje z nami na media, no to z całym szacunkiem może się okazać, że tutaj sytuacja się zupełnie obróci.
Może chciałbyś podać mu rękę i zaprosić go na Fight Club?
Niekoniecznie chciałbym akurat się z nim widzieć i w ogóle z nim rozmawiać. Natomiast jeżeli zapłaci za bilet, to zapraszam go na Fight Club również. To jest otwarta gala, każdy może kupić bilet.
Dobra, dzięki, powodzenia.
Dziękuję bardzo.